Czołem. Słuchajcie, dzisiaj będzie zupełnie inaczej niż zwykle. Dzisiaj chciałem być całkowicie poważny. Dlatego tych, którzy myślą, że będziemy się dzisiaj śmiali, nie, nie będziemy się dzisiaj śmiali. Dzisiaj naszła mnie taka niesamowicie głęboka refleksja na temat mojego życia, którą się chciałem z wami podzielić. Dlatego tych, którzy dotrwają do końca tego story, czy tego filmu na YouTubie, który będzie potem na YouTubie pewnie. Bardzo serdecznie im dziękuję i ich pozdrawiam. Natomiast o co mi chodzi? Wysyłacie mi, że kolejny rok z rzędu Dziki Trener jest jedną z najbardziej popularnych osób, postaci na polskim Facebooku. Ja już raz byłem na pierwszym, teraz byłem na drugim miejscu, teraz też jestem na drugim miejscu. Wyprzedził mnie minimalnie Jurek Owsiak w fanpage'ach najszybciej rosnących, czego serdecznie mu gratuluję, ale chyba będziemy musieli, Jurek, pogadać, wiesz, o co chodzi, to całkiem poważnie. <laughs> Natomiast wracając tak na serio do tematu, naszła mi taka refleksja, że moi drodzy, musicie w siebie wierzyć, bo może dla kogoś to nie jest sukces, a tam byku, gość jest tam drugi na polskim Facebooku, najbardziej rosnący, no i to i chuj z tego. Ale dla mnie to jest sukces, dla mnie to jest życiowe osiągnięcie, bo ja mogłem być nikim. Ja kiedyś byłem na samym dnie i bardzo mało osób powiedziałoby, że chłopak, który mieszka gdzieś tam na takim krakowskim osiedlu, dojdzie gdzieś, gdzie usłyszy go naprawdę bardzo wiele osób, bardzo wiele ludzi, gdzie będą ludzie mu zbijać piątki na mieście i będą mówić, że to, co robi, jest fajne i przydatne i że jest w tym drugie dno, że są w tym też mądre treści. Mimo tego, że na pierwszy rzut oka wydaje się, że jestem dość infantylny i po prostu jestem zwykłym bucem, który przeklina. Chciałem wam z tego miejsca też bardzo serdecznie podziękować za to, że mnie oglądacie, bo to też daje mi siłę napędową do tego, żeby coraz więcej nagrywać, żeby coraz więcej mówić o tym, co mam w głowie. A po drugie, może to będzie trochę śmieszne, ale chciałem podziękować sobie za inwencję, sobie za to, że to, Dziki, nagrywasz. Dziękuję tobie, Dziki Trenerze, za to, że miałeś pomysły, że masz motywację, że się nie poddałeś. No i oczywiście za to, że jesteś taki przystojny, bo jak tak patrzę, Dziki, to oho, ho. A tak poważnie, dlaczego dziękuję sam sobie? Może się to komuś wydawać idiotyczne. Dlatego, że, moi drodzy, ja jestem sam. Ja jestem sam i przy pomocy mentalnej moich bliskich mi osób udało mi się, kurwa, nie zostać w życiu alkoholikiem, narkomanem. Nie latam i nie napierdalam ludzi na ulicy, nie stoję z winem pod sklepem i nie wykoleiłem niczyjego życia. Za to też moim bliskim zdecydowanie bardzo dziękuję. Ale jestem w tym sam. To ja to nagrywam. Tu są pomysły, a tu w tej ręce jest telefon. I tak naprawdę wyprzedziłem ludzi z Polsatu, z TVN-u, wielkich, kurwa, pseudocelebrytów, kurwa. Wielkie, ładne panie i przystojnych mężczyzn, kurwa, którzy mają sztaby reżyserów, sztaby scenarzystów, ludzi od wymyślania, od pomysłów, od nagrywania, od montażu, makijażystów, tych, którzy ich wożą. I co? I wjechał jeden chłop z telefonem w ręce i rozjebał 3/4 polskiego Facebooka. Przepraszam, nie 3/4. Trochę więcej. Powiem wam tak, ja kilka razy w swoim życiu byłem na takim dnie, że jeżeli wydawało ci się, w tym jak byłem dzikim trenerem, że jak wydawało ci się, że jesteś na dnie, to ja, kurwa stary, pukałem w nie od spodu. I tylko dzięki pomocy bliskich mi osób, takich najbardziej zaufanych, dzięki temu, co mam tutaj, udało mi się z tego wyjść. I tym ludziom jestem do końca życia i będę wdzięczny za to, co dla mnie zrobili.
Mnie mogło tutaj w ogóle nie być po tej stronie. Wy nie wiecie, co się toczy po drugiej stronie kamery. Ludzie, nawet którzy są gdzieś tam trochę znani, przeżywają osobiste dramaty, przeżywają osobiste wojny, kurwa, codzienne walki, które są naprawdę bardzo ciężkie, z różnymi rzeczami. I to jest dla mnie największy osobisty sukces, że udało mi się z tego wyjść i jestem w tym momencie tu, gdzie jestem, ale dzięki temu otwierają się przede mną, co dopiero teraz widzę, takie drzwi, w których zauważam, że stary, być może moje życie kiedyś będzie wyglądało inaczej. Być może ja nie będę musiał już tutaj mieszkać, stary. Być może ja będę miał jakiś mały dom z ogrodem, może będę miał dzieci, stary, wiesz, będą biegały psy po tym ogrodzie. Nigdy o czymś takim nie myślałem. Nigdy o czymś takim nie myślałem, bo ja miałem sporo swoich osobistych problemów. Ja myślałem, stary, tylko o tym, żeby się kurwa nie utopić, żeby złapać powietrze, żeby każdego dnia toczyłem walkę, żeby z tego kurwa wyjść. I nie myślałem o przyszłości, nie miałem czasu myśleć o przyszłości, ja chciałem po prostu przeżyć. I widzisz, dzięki takiej, że tak powiem, świętej trójcy dzikiego trenera, czyli wam, widzom, moim bliskim, którzy mnie wspierają, i dzięki dzikiemu trenerowi, temu, co jest u mnie w głowie, udało nam się stworzyć postać, która jest jedną z najbardziej popularnych postaci w tym kraju. I ten sukces, mój osobisty i wasz, i moich bliskich, dedykuję wam. Dlatego, że cieszę się, że mnie oglądacie. Natomiast cieszy mnie to tym bardziej, i tym bardziej mi to buduje, że Instagram jest teraz popularniejszy od Facebooka. Ale żeby na Instagramie być kimś, możesz być totalnie nikim, bo na Instagramie wystarczy wyglądać. A na Facebooku, żeby ludzie cię docenili, trzeba jednak mieć coś do powiedzenia albo do napisania. I to mnie bardzo buduje. Mam też nadzieję, że nie macie mi, moi drodzy, za złe tego, że reklamuję sam siebie, czyli swój portal trenujemy.pl na swoich social mediach. Ja nie chciałbym bardzo wmuszać wam szczoteczek do zębów, mydełek, past i ręczniczków codziennie jakimiś bzdurnymi postami, bo nigdy nie chciałbym zostać influencerem czy influencerką. Obrałem taki model, w którym wolę zareklamować sam siebie, swoją firmę, którą tworzę, która była zawsze moim marzeniem, w której wykonuję jakąś pracę dla was, wy coś dostajecie i za to płacicie. I myślę, że to jest najbardziej uczciwe. <laughs> Dobra, moi drodzy, do sedna, bo dziki już trochę przynudza, wiem. Moi drodzy, chciałem to jakoś mądrze spuentować. Mój drogi widzu, który to oglądasz, wiem, że może zabrzmi to w tym momencie dość populistycznie. Może to wydawać płytkie, ale przerobiłem to na własnej skórze. I dam ci jedną radę. Nigdy, przenigdy, kurwa! Nie daj sobie wmówić, że jesteś nikim, że niczego kurwa w życiu nie osiągniesz, albo że czegoś się kurwa nie da! Bo w życiu można osiągnąć naprawdę, naprawdę kurwa bardzo wiele, ale sercem walczymy do samego końca, do ostatniego gwizdka. Niezależnie od tego, czy dopierdoliła ci ciężka choroba, czy ktoś ci umarł na rękach, czy masz problem z głową albo problemy finansowe, to nie ma żadnego znaczenia, rozumiesz? Walczysz do końca, do ostatniego kurwa gwizdka się nie poddajesz, lecisz na pełnej kurwie! A jak trzeba będzie ten mecz zakończyć, jak ten gwizdek nadejdzie, to zejdziesz do szatni, ale ostatni kurwa!